No, siemano Romano kochani. Dzisiaj zawędrowałem pod taki most. To jest na Armii Krajowej. Taki ładny lasek tu jest. No brudno, to trzeba powiedzieć, bo są puszki, są butelki, plastiki, wszystko tu. Ale powiem wam, że jestem pierwszy raz tutaj. Wejdę pod ten most, fajny tutaj jest zjazd taki z tym moim wózeczkiem. Ale teraz właśnie chciałem wam pokazać, jak to tu wygląda. Ładny teren. Magnesem można pojeździć. Coś może można znaleźć. Na pewno, bo tak już na oko widać. O, tak jak na przykład tutaj ta partia tych puszek, wszystkiego. Tutaj też coś jest. Tu są rzeczy powyrzucane różne. Także tam jakieś chyba majtki się suszą. Także coś tutaj można podziałać. Później będę zbierał. Powiem wam, no prawie pół godziny szedłem tutaj na to miejsce. Także czekajcie. Już obrana. Już obrana, tylko ten został. Tu następny to będzie to samo. No tak. Samo. Dobra. Jadę tam, schodzę pod ten most. Tu później będę szukał. Przejadę jeszcze, ale pierwsze idę nad wodę, bo tak jak chciałem właśnie następny most zaliczyć. Także zobaczymy, co będzie. Przygotuję się i będziemy szukać. Na razie. Słuchajcie, jestem już pod tym mostem. Widzicie, jakaś krata tu już leży. Idę się tak na spokojnie przejść. Tu jakieś patelnie, jakieś różne rzeczy są. Chyba coś tu było rozbierane. Uff. Także przejdziemy tutaj i porzucamy sobie trochę. Och. Nawet drobne można znaleźć, ale nie wiem, czy ktoś tu łaził, czy co, no ale tak jak mówię, troszkę groszów żeśmy już znaleźli.
Tam trzeba będzie przyjść, bo tam nie byłem. No ale jest, można powiedzieć, potencjał. Pochodzimy, zobaczymy, co tu znajdziemy. Także idę się rozpakowywać. Jak to się mówi, pierwsze pieniążki są. A może tak jeszcze nie. Później hops, butelka. Także coś może tutaj wyłowimy. Dobra. Idziemy tam. Porozkładamy się. Założymy buty do wody i pójdziemy zobaczyć, co nas tutaj czeka, jaka przygoda. Także na razie hej. No to dobra, kochani, zaczynamy. To wyjmę na oko, ale magnesa sobie już wezmę ze sobą. Pomalutku. Opa. Idziemy do wody. Jaka woda? A woda jest fajna, powiem wam. Pewnie, że chyta. O. Dobra. To mamy tą kratkę. Na po co ja to zrobiłem? Mogłem ręcznie wyciągnąć, no ale chciałem się pochwalić, jak mój magnes reaguje. Dobra. Idziemy tutaj pomału. No, woda jest dość fajna. Tutaj wszystko widać. Także jakby coś było, to od razu chycimy, nie? Przejdę na tą stronę też się popatrzeć. O, lina się nas... O, dobra, dość. Linę mamy tylko dotąd. No ale tak jak wam mówię, jest tutaj dużo rzeczy. Widać, że tutaj śpią bezdomni. Nie będziemy im ruszać. Puszki można pozbierać, bo chociaż nie wiem, czy oni też nie chodzą z tymi puszkami. Może chodzą. Także, ale tam muszę pod ten most jeszcze zajść. Tam do góry muszę jeszcze zajść też, bo tam nie byłem. Także chyba się przesunę w tamtą stronę ze wszystkim i pójdę tam popatrzeć. Dobra. No jest tu trochę roboty. Zobaczymy, co będzie dalej. No tak, kochani, jestem już po tej stronie. Tam jest ten most w oddali, a ja sobie tutaj chodzę. Linę włożyłem do plecaka. Przejdę kawałek, woda czysta. Dużo rzeczy można, jak to się mówi, na oko znaleźć. Mam już trochę miedziuchy w kablu. No i co? I idę dalej. Ptaszki ładnie śpiewają. Auta słychać. Ale Nie jest źle. Powiem wam, że ja ten syf wyciągnę, bo to jest, widzicie, kawał takiego plastiku i toż to będziemy zbierać. Na razie to położę tu i będziemy się powoli przesuwać. Także fajnie, spokojnie jest. Jak coś będzie ciekawego, to się włączę. Na razie jest tak. Ale na pewno coś tu znajdziemy. No i słuchajcie, mamy kabana. Wyszedł mi tu taki ładny kawałek. Kurde, co to jest? Wow. Taka śruba. Tutaj z nakrętką. Coś się zaczyna, powiem wam. Jest nieźle. Także, jak to się mówi, do następnego. No i kochani, chyciłem takiego kabana. Uff. Mam go tutaj na tym. Ale to jest ciężkie jak cholera. To ani nie chce drgnąć.
O, poszedł. Powiem wam, że poszedł. Ła, ale kawał. Powiem wam tak. Kawał grubej płyty. O kurde. Muszę to ręcznie wyciągnąć, bo tak nie dam rady. Ale widzicie, są tu w tej białce jeszcze rzeczy, które można łapnąć. O kurde. Teraz to wyciągnąć. No nic, pierwszy ściągamy magnes, odkładamy, a teraz będziemy tego kabana wyciągać. Założę se ręce i powiem wam, jest dobrze. Tylko jestem dość daleko od domu. Jak ja to wszystko wezmę? O, patrzcie jaka płyta. Ja pierdykam. Op. Puh. No kochani, powiem wam tak, dzieje się. Nie wiem, czy tam daleko zajdę, bo jest taka sytuacja. Wy tego nie zobaczycie teraz, bo ona się schowała, ale tam jest kaczuszka z młodymi. I boję się, żeby mnie jaki kaczor nie zaatakował. Także na razie idę tą stroną. Jak coś będzie, to się włączę. A jak mi się uda nagrać kaczuszkę i małe kaczuszki, to będzie pięknie. No kochani, tak. Przyszedłem z powrotem już do wiaderka. Znalazłem jeszcze taką kąsek takiej łopaty, parę jakichś drutków. Tu znowu plastik, tam takie śmieci. Muszę to wszystko jakoś pozbierać i idę z powrotem tam, tylko tamtą stroną pójdę. Wypakuję to wszystko i pójdę dalej z tamtej strony znowu zobaczyć trochę. Zrobię sobie przerwę na kawę, na papieroska i później będziemy działać dalej. Na razie jest nieźle. Duża śruba, kawałek łopaty, ta blacha duża, no i trochę plastiku. Także działamy dalej. No i powiem wam tak, siadłem sobie teraz na chwilę odpocząć. To tu przytargałem, piję kawę, siedzę tu, suszę rękawiczki. Jeszcze muszę, powiem wam tak, Przejść po tą blachę, tą dużą. Nie szedłem dalej, bo tam są te kaczuszki małe. Z mamusią nie chciałem im przeszkadzać. Ale po przerwie, jak się to mówi ładnie, tak po przerwie, przejdę się tutaj po tej stronie i pójdę tam, na drugą stronę mostu. Może rzeczywiście coś tam się znajdzie. Tutaj widzicie, są legowiska dla ludzi, którzy mają problemy i nie mogą sobie z tym dać rady, no ale tak to wygląda. Nie wszystko jest tak różowe, jak się mówi. Tutaj chyba mają do jakiegoś pieczenia, ale to niech mają. Tutaj mają jakieś te. Tutaj trochę pochodzę, bo powiem wam, że jest tu potencjał. No tylko wam powiem tak, że jest no hałas duży. Jest hałas duży, bo jednak tutaj właśnie jest ta Armii Krajowej, te auta przejeżdżają. Oczywiście zaszło się sedno na motocykle, a więc motocykle też jadą, ale jakoś damy radę. Spróbujemy tutaj później coś popatrzyć. Tam gdzieś jeszcze kawałek, a nuż się coś tu uda, a jak nie, no to będziemy się pomału pakować. Oj, to jest dość głęboko, no ale zobaczymy. To będziemy się pomału pakować i pójdziemy w stronę domu. Także to jest koniec pierwszego filmiku. Zobaczę, co nakręcimy dalej, czy coś będziemy jeszcze nakręcać, ale w każdym bądź razie połowę ładne, jest potencjał. Także siemano Romano, cześć.